Jak ukarać dziecko skutecznie, trwale i bez wyrzutów sumienia? Podpowiem według książki Jednominutowa matka. Autor radzi, aby całe napominanie zacząć od poinformowania dzieci, że zawsze powiesz im, kiedy ich zachowanie będzie dla ciebie nie do przyjęcia oraz prosisz dzieci, aby tą samą metodę stosowały w stosunku do ciebie. Co w ten sposób komunikujesz? Dajesz mu prawo powiedzenia, co mu się nie podoba w twoim zachowaniu, nie do atakowania ciebie osobiście, ale do powiedzenia, jakie uczucie budzi w nim twoje zachowanie. No a co potem? Gdy tylko dziecko zrobi coś nie do przyjęcia, od razu reagujesz. Bądź na poziomie dziecka. Jeżeli będzie taka potrzeba, to pójdź z nim na osobność i prosto w oczy powiedz, co konkretnie jest dla ciebie nie do zaakceptowania. Mów jasno, wyraźnie i precyzyjnie, co przeskrobało i dlaczego źle postąpiło. Dzięki temu ono wie, że wszystko dokładnie rozumiesz i nie ma szans coś kręcić. Potem opisz, jak się czujesz z powodu jego zachowania, na przykład jestem zdenerwowana, sfrustrowana, zaniepokojona, rozczarowana. A następnie zostaw kilka sekund absolutnej ciszy, by do dziecka dotarły nasze słowa. Głęboki oddech, który pozwala się zrelaksować i przytul dziecko do siebie w taki sposób, aby wiedziało, że stoisz po jego stronie. Albo na przykład połóż rękę na ramieniu, już łagodniejszym głosem powiedz, że pomimo tego, że to zachowanie było nie do przyjęcia, to cały czas jest tym fajnym dzieckiem. Upewnij się, że wie, z jakiej przyczyny tak się zaniepokoiłaś i podkreśl, że z pewnością jest lepsze niż tamto zachowanie. Przypomnij, że jest bardzo wartościową i cenną osobą. Powiedz mu, że chociaż nie podoba nam się jego zachowanie, nadal je lubisz. Na zakończenie nagany powiedz, że je kochasz i wtedy ty i dziecko wyczuwacie, że już jest po naganie i rzeczywiście to już wtedy jest koniec. W końcu rodzicielskie zadanie jest proste: wychować dzieci, które wierzą w siebie. Dziecko, które lubi siebie, lubi być grzeczne. Jednominutowe nagany od razu załatwiają trzy rzeczy. Po pierwsze, dają upust Twoim emocjom przy okazji pouczając dziecko. Bo nawet przy dzieciach możemy bezpiecznie wyrażać złość i inne uczucia, bo mamy do nich wszystkich prawo, ale we wczesnej fazie, gdy nie zdążyły urosnąć do większych rozmiarów. Druga sprawa, nie mamy poczucia winy, które towarzyszy tak wielu matkom. Nie narzucamy dzieciom dyscypliny, tylko pomagamy ją samodzielnie utrzymywać. Wówczas możemy być spokojni i ufać mu całkowicie, bo dla nas nie jest najważniejsze, co się dzieje, gdy jesteśmy przy dziecku, ale to, co się dzieje, gdy nas obok nie ma.
A po trzecie, zapewniają dziecko o naszym wsparciu i akceptacji, bo na łożu śmierci nikt z nas nie będzie żałował okazywania dziecku miłości. Nie żałuj też 1% i przekaż go na wybraną organizację, bo przecież zawsze możesz pomóc. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym odpowiem na pytanie, jak przygotować się na powrót do rzeczywistości. Do zobaczenia.